Wjechał we mnie, no co ci powiem.
Co?
No i Marnel się obracał, a Cezar jeszcze stwierdził,
O, Sylo!
Ale trafił mnie.
dobra, to go palnę.
Nie, Snipers kontra
O, myślałem, że mnie wywaliło.
Dobra.
Cars.
Kontynuujemy rozgrywki.
Nie, runda numer 1. Ja mam rundę numer 1, normalnie.
Nie, pierwsza runda, pierwsza runda.
<laughs>
Tak jest, pierwsza runda.
No tak, panie, oczywiście.
Jakie kontynuuję? Boczek, co ty farmazonisz? Już dobrze się nie zaczęła, ty już...
To już...
O, chłopie.
Ale mnie swędzi oko.
Może to na twoim nagraniu?
Nie, wiecie co?
Może na twoim nagraniu nie ma.
Na moim, a na moim
Ta, Boczek farmazon.
Wiecie co?
nie.
Hogaty po prostu grał wcześniej w tę grę.
Na moim jest.
Grał wcześniej w tę grę.
Ta,
Tak, ja grałem z
Tę grę grał
farmazon.
Na tej
wcześniej, tak jest.
Kamilem. Kamil wie dlatego.
mapce już grał.
Bo ja z Kamilem grałem, to prawda.
A, no okej.
Kamil, patrz, zrobię trik, patrz tu.
Nie, nie, nie.
Umiesz tak?
Jezus, nie! Nie, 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 nie,
Widziałeś jaki trik?
Widziałem,
no nie.
Jadę dalej.
mega dobry.
Ale dobry trik, ale dobry trik, ja cię dupię.
Fajny, nie?
Dobra, jazda, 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 jazda.
Ciekawe, czy oni tak zrobią. Na pewno nie zrobią, bo
Leży jeden.
Co?
chociaż słabcy.
Ale go, ale go!
Ale go zdjąłem, jak do mnie ten.
O mama!
Le!
Jednego zdjąłem.
Sylo. Skup się.
Nice. Dawaj, dawaj, bij, bij,
Dobra, ale...
Dobra, dobra, leży, leży, leży
bij, bij za ten
Bije!
jeden, leży jeden.
czas, bij! Cezar, traf!
Kogo tak zdjąłem?
Dobrze.
Dobra, ten jeden leży, ten jeden leży.
Jednego choćby! Patrz, jak mnie rozjeżdżają tu.
A czemu mi się auto podbija na boczku?
Jednego Cezar przynajmniej za ten czas, proszę
Dobra, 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 dawać go, dawać go, dawać go.
Gdzie on jest?
cię!
No nie.
Nie, trzymaj boczka,
Proszę cię.
Ty!
Cezara trzymam.
Ej, dostał.
Mogę!
Z tego!
Ja nie potrafię ze snajperki strzelać.
Cezar, ale ty spadłeś u mnie i się nagle pojawiłeś.
Chłop! No!
Boczek!
Dobra, boczka,
Oni mnie tu biją cały
U mnie też tak było.
boczka, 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 boczka dojechać, boczka dojechać.
czas. Dawaj ich, dawaj ich.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
Gdzie ty jesteś?
Boczka dojechać, najważniejsze.
Ej, ale oni... No się teleportują!
Dawaj.
Dobrze, Sylo, dwóch.
Dawaj, Cezar!
Ała, ała.
Dobra, mam Hogatego.
Wypad!
Easy. Ała.
Stąd,
Elo, Cezar.
Ajajaj.
nieśmiertelni się znaleźli.
No i 3 <laughs> fragi
Dobra,
To i tak to nie
tego.
kok.
Kij ci w dół!
moja broń.
A runda numer 2.
Sylo, mogłeś troszeczkę inaczej troszeczkę.
Słabo,
Sylo,
Nie.
Sylwester.
słabo, Sylo, słabo, słabo.
No, tak.
Słabo, słabo.
Słabiutko. Oposy na
Ej!
Słabiutko.
balkonie.
Zrobicie trik, chłopaki, czy nie na tej rampie?
Nie. Nie.
Ja zrobiłem.
Jaki trik? Zeskoczysz z rampy?
Sylo zrobi. Ej, wy też powinniście zrobić trika.
Oj, nie!
No.
Nie!
Co? Co wyście odwalili?
Chciałem tyłem jechać! On mnie
Co się stało?
Dobra.
zepchnął!
Co się stało?
Ja, ale to są dęci... Nie, no nie ma, nie ma.
Ty, Cezar dostał już ode mnie.
Weźcie ich z tej drużyny, weźcie ich z tej
Zostałem w
Ale
drużyny po prostu.
gnomie.
kuźwa, chłopca nagle ty wiecie, wjeżdża we mnie.
Jeden wjechał w drugiego i strącił po prostu. No i tyle.
Wjechał we mnie, no co ci powiem.
Co?
No i Marnel się obracał, a Cezar jeszcze stwierdził,
O, Sylo!
Ale trafił mnie.
dobra, to go palnę, bo czemu nie?
Cezar, kij ci w
Sylo, czemu ty się nie
Co? Jak
dupę.
ruszałeś?
mnie rozwalił.
Ale tyłem! Ale tyłem chłop dostał.
Czemu ty się nie ruszałeś?
No bo się nie dało już, jak trafił.
O, czekaj, bo chłop jest niezniszczalny jakiś teraz.
Nie, zniszczalny, zniszczalny, zniszczalny.
Creepy, dawaj ich po łbie.
No co ja?
Jaki creepet?
Ja padłem.
Jaki creepet?
A, to ja też.
A, to ja też.
<laughs> Aha, no
Jak tu samobójstwo
<laughs>
nieźle.
teraz popełnić?
Jaki creepet?
O, jest.
Cool story.
Ja nie chcę nic mówić, ale levelowo jesteście więcej, nie?
Ale tam macie ogólnie całkiem spory...
Macie.
Ja nie chcę nic mówić, ale tam mieliście całkiem spory jakby margines błędu, na przykład, żeby nie jechać dalej.
No Marnel po prostu, wiesz, teraz dopisuje historyjkę, no.
Tak.
Ta,
Tak, tak.
O kurde.
ja nie chcę nic mówić, ale no,
Tak.
Bajkopisarz, bajkopisarz.
jest jak jest. Tak.
Bajkopisarz.
Prawie jak
Mhm.
Farmazoniarz.
Sylo, farmazoniarz.
Farmazonia, bajkopisarz.
Boczek, zamknij dupę, śmieciu, jeden, bo oszukujesz cały czas tutaj.
O, <laughs> o, pa, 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 jeszcze
Uuu, się odpalił.
Eee!
wyzywa.
No.
Jeszcze jak wyzywa.
Jeszcze wyzywa. No.
Niegrzecznie, nieładnie.
Nie dość, że farmazoni, to wyzywa, co jest?
No.
Tak, Boczek.
No, plus jeden.
Co chłop robi?
Widzowie, wy mu wierzycie?
Nie no, Sylo akurat, no. No ale Sylo, ale ty jesteś farmazoniarzem przecież. Ty to ile razy...
No to prawda.
Zamknij dupę, chyba ty jesteś!
Ty ile razy ty zmieniasz jakieś historie na przykład i one są zupełnie inne, no to jest
Tak.
Dlatego zawsze mówię, żeby Hogaty opowiadał te historie, a nie mi każecie opowiadać.
farmazon. <laughs> Ale ty lubisz opowiadać.
Kurwa.
No, a później się ze mnie śmiejecie.
Dobra.
O ty, ale dostał. Aż mnie fura podrzuciło.
We trzech rzucili na jednego.
O, żeż ty!
Boczek też dostał.
Dobra, dobra, boczek leży, bo leży, leży,
Ale poleciałem na dół.
Dawać go!
leży, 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 leży,
Pyk!
Co jest?
mamy ich, mamy ich, mamy ich, mamy ich, mamy ich.
Kuźwa.
Nigdzie nie leżę!
O, tu mamy Cezarka.
Dawać go!
Dorzuciłem wam.
A, oni nagle wstali, ty.
Nigdzie nie leżę.
Okej.
O kurcze pieczone.
Cezarek, ty wstajesz mi spod samochodu,
No
Nie!
wypadł mi stąd.
Cezar, gdzie ty
Normalnie.
O, o, o!
jesteś?
Nie spadłem.
Te, Boczek farmazoniarz tutaj biega.
Pod łapę.
O, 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 o.
Dawaj go z lusterkiem, lusterkiem.
Boczek farmazoniarz.
Ała, on mnie trafi. Dobra, ja go trafiłem.
Oj. Nie.
Nie, nie trafiłeś go.
Boczek!
Ja go teraz.
Co jest?
Nie!
Jeszcze raz!
Aha!
Co?
Ale teraz
No co jest?
Co jest?
dostał Hogaty, dostał.
Gówno, Boczek!
Czekaj.
Oszuście ty, wypadł.
Jak ty? Ale nie, ty się teleportujesz!
Czekajcie.
Bierzcie go!
My nie wiemy, gdzie ty jesteś.
A,
No biega tu.
Gdzie ty
Dobrze, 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 dobrze,
Wypadł.
jesteś?
O.
Tu jest,
dobrze, koniec, koniec, koniec.
Duś go,
dobra.
ten.
frajera, do ściany.
Jaki frajer, ale nie, naprawdę. Ja dostałeś?
O, tu jest lewo, prawo, lewo,
Boczek leży. No
Ty
prawo bieg.
wygraliśmy, łatwi.
Świeżak i świeżak, no nieźle.
Snipers, Beasts versus Helicopter Blades.
Dostałeś bardziej doświadczonych hoksów do drużyny.
Ale to tylko w teorii.
<laughs>
<laughs> Znaczy po prostu mają to. Jakie oczy dupione!
Helikopter, helikopter.
Uuu, kozak.
Ale mam tego!
Co macie?
Mamy te... Co my tu robimy?
Mają snajperki pewnie.
Gdzie oni są?
Wy macie snajperki, a my mamy helikoptery, nie?
A, chyba tak?
Więc tak powinno to O Jezu, nienawidzę tej helki.
Gdzie wy jesteście?
Też nie lubię.
A tam.
My jesteśmy na poprzednich dziurach.
Lecą z tych.
Dobra.
Czekaj, gdzie oni są w ogóle? Oni są wyżej czy niżej?
Oni są tak, na rurach.
Chyba niżej.
A, jeden zdjęty!
Tak, super, dostałem od Sheparda, nice.
Uuu, nice.
O, oni tu są!
Ale poszła petarda.
Co jest?
O, ale zdjęty ładnie.
Dobra, okej.
Ja i snajperka.
Wy jesteście tu na rurach? Tak, na rurach.
Co jest?
Tak, na rurach.
Co jest? Co jest?
O!
Aha, bo to był jego. O, cicho ciemny!
Co jest? To co się chłop tam...
Dobra, leci.
To jest.
Dawać do Hogatego.
Dobra, jeden
O nie!
O!
A!
zestrzelony i zostałem zdjęty.
Dobra, jeden palnięty.
Cicho, do Hogatego!
Ale jeden T1, także.
Jeden palnięty.
Wiem.
Drugi palnięty.
O nie!
Dobrze.
Joj.
Jeszcze jeden.
Ja nie mogę sam zabijać, to jest, halo!
<laughs> Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze
Team! Gdzie jest mój team?
Dawaj Cyboring.
jeden.
Jezus. O!
Co?
Nie!
Co jest?
Co to było?
Wygrana!
Ale skok bestii.
Aha!
Co ty zrobiłeś?
No może, runda numer 2.
Runda numer 2. Teraz my jesteśmy na snajperkach i miejmy nadzieję, że to my pokonamy chłopaków. Pozdro.
Byłoby fajnie, gdyby moja drużyna również zaczęła coś zabijać, bo póki co...
No też mam taką nadzieję.
Byłoby fajnie, gdyby moja drużyna też was pokonała, także byłoby miło.
Aha.
Było fajnie, gdybym umiał tym latać.
Jeden z was zaczyna z drugiej strony w ogóle?
Ta.
No.
O.
U was tak samo było.
To chyba ja.
Tak? To
Tak, tak, tak.
Mhm. Ja zaczynam.
nawet nie zwracałem na to uwagi.
Ja się tu rozbiję po minucie.
A jak się skacze tą bestią?
Pięknie.
Oho!
O!
Aha!
Nice, OG Young!
Cyboring!
Coś ty zrobił!
Aż go wysadziło!
Chłop mi wysadził.
Nice! Ty, wiecie, jak tym się skacze koniec końców? Kto tam skakał?
Nie, ja nie pamiętam.
Dobra, nie trafił we mnie dziki na szczęście.
Jakby ja celowałem i wtedy skoczyłem.
Dobra, dobra, zaraz puścimy tam.
No.
Leci chłoptaś. Leci chłoptaś. Uwaga,
Dostał?
Spierdzielaj.
leci do kogoś.
No nie no. Tym gównem jeszcze tak się ruszaj.
No nie, nie trafiłem chłopa.
O, ale
Jezus.
O, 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 o!
kurde ucieczka.
Ten jeden się rozwali zaraz.
Ale ten farto miał.
Aj, aj, aj!
Aj.
Dobra, Suicider poszedł
Dobra, Shepard się rozwalił, jeszcze
Ale
teraz tylko...
jeden.
go podciąłem, no!
No nie.
O, ty, on się sam rozwali! On się sam rozwali!
Nie, żyje, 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 spokojnie.
Let's go!
Dziki kot, proszę, błagam.
Ej, to zostałem tylko ja?
On się dymi już!
Tak, no bo Ciboreng się wywalił jak debil, a cóż, no ja zabiłem jednak.
A.
Jezu, pa jak on...
Czy ty latasz na...
Co się nie rozbił
Oho, będzie mnie śmigło
Co ty
jeszcze?
atakował.
robisz? Nie!
Co on robi?
Dobrze!
Ty ruszaj się tam, ruszaj się tam!
Co, ej!
Ja się tam ruszam,
Ty!
I on przeżył to?
już dostał, tylko maloła, maloła.
Ej, OG jak, co jest? Jak to?
Co?
Bez kitu, przecież chłop mnie dostał a.
OG jak po prostu Co to miało być?
Brawo, mama system.
Ale to było... Nie zabiliście jeszcze nikogo, panowie, proszę mi powiedzieć.
Jak mnie zabiłem? Przepraszam się.
Kogo w takim razie? Powiedz mi, runda numer 3.
Chyba snajperką zabił.
Ale nie, jeszcze
Jedną osobę mi wymień, którą zabiłeś, bo póki co ja mam wszystkie fragi.
<laughs>
nie, nie ma.
Jeden frag, ja mam wszystkie fragi.
No nie, no zabiłem jednego, potem drugiego.
No.
Mam dwa fragi z naszej drużyny.
A, dwóch palnąłeś, okej.
Tak.
I to dwóch... O, nice, nice. W takim razie nice.
Dobra, szybka dedówka. Znowu do mnie strzelają z Kubani, no.
Do mnie też.
Wow, nie tylko do ciebie strzelają, tak bym chciał
Wow.
Ale on jest, ja.
zauważyć.
A!
Dobra, ciemny dostał.
Nie tylko do ciebie nadupcają, jak coś.
Ale żyje, maloła.
Ale jest blisko.
Raz.
Ty, dlaczego mi wybuchło?
Bogaty dostał, leży.
No, bo ci wybuchło.
Może silnik oberwałeś się, jak
Dobra, już był.
Pa, ciemny.
u Tibora tak było.
Ach.
Ale nie!
Dobra, ciemny zdjęty, jeszcze jeden.
Nalała byłem.
Ja sobie normalnie leciałem i wybuchłem nagle od dzikiego kota.
No dostałeś ode mnie.
A, dzięki panowie, dzięki!
Ja cię
No ale...
Strzelaj!
zabiłem i ty wybuchłeś od razu.
Tak?
Tak, ja cię zdjąłem i helikopter już od razu wylądował.
Ciekawe, dziwne, powiem ci. W ogóle się nie spodziewałem, szczególnie, że boczkiem sobie leciałem.
Boczkiem.
No, boczkiem
<laughs>
<laughs>
było lecone.
D, D,
Ale cię
Dawaj OG Youngi!
D, D.
Lewo, prawo, lewo, prawo.
Dostał!
No,
Dostał!
I dobity.
takie lewo, prawo, że szkoda, no.
Kurde, OG Young.
Łatwo.
No, łatwo.
Nie, u mnie to słabo się z latanie.
Ostro.
Round number 4. Let's do it.
Panowie, teraz zestrzelcie przeciwników, okej, okej.
No okej, okej.
Dobra.
Ok, ok.
Dobra,
Ok, ok.
Próbuję.
zestrzelę.
Ok, ok.
Tak zrobię.
Jak ta emotka, ok, ok.
Ok, ok.
Dobra, rozwalcie ich.
Likę.
<laughs>
Będzie fajnie.
Będzie super.
Będzie zabawa.
Dobra, lecimy.
Ram pam pam.
Będzie się działo.
Ale zarymowałeś ram pam pam.
Dobra, gdzie oni są?
O,
Przestań z nimi strzelać
Nie,
to się oberwa.
jeden z drugim, z trzecim.
oberwałem.
Dobry.
Nie.
Dostałem.
Nice! Jednego mniej!
Tibor leci.
Nie dostałeś Hogaty?
Nie no, przyleciałeś nad w ogóle.
No nie, ale słabo.
Ej, ładnie Sheparda obiliście. Shepard jest na AZ.
Tibor przerobił.
No.
O. Dobra, <laughs> nieważne na czym jest Shepard.
No właśnie. No właśnie.
Jeszcze jeden.
Ty boring robisz ich.
I jeszcze raz.
Jeszcze jeden. O!
Brawo.
No cóż.
Proszę bardzo.
No cóż, no cóż, chciałem
Jeszcze asysta mi wleciała.
No dobrze, Shepard, że ty zabijałeś w swojej drużynie, a ja zabijałem w swojej drużynie.
powiedzieć, że
<laughs>
mech.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.